Dobrze, szanowni państwo, będziemy w takim razie zaczynać nasze spotkanie. Jest z nami już pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz, pierwszy zastępca do spraw zrównoważonego rozwoju Piotr Grzelak, jest z nami też Alan Aleksandrowicz, zastępca do spraw inwestycji i Piotr Kryszewski, dyrektor Wydziału Gospodarki Komunalnej. Panią prezydent poproszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, zaprosiłam Was dzisiaj tutaj, żeby poinformować o zmianach, które nastąpią w Urzędzie Miejskim w Gdańsku od 6 czerwca, czyli za niecały tydzień. W życiu przychodzi taki moment i w zarządzaniu każdą organizacją, że kluczowe jest właściwe odczytanie talentów i umiejętności swoich współpracowników i dawanie im możliwości rozwoju i pracy w tym miejscu, w którym rzeczywiście te talenty mogą realizować. Dlatego chcę Państwa poinformować, że dotychczasowy mój zastępca, pan prezydent Alan Aleksandrowicz, odpowiadający za inwestycje od 6 czerwca, a nawet chyba chwilę wcześniej, od 3 czerwca, wraca do Gdańskiej Agencji Rozwoju Gospodarczego, spółki stuprocentowej naszego miasta, podmiotu, który kiedy chociażby przed chwilą otrzymaliśmy kolejne informacje dotyczące horrendalnie wysokiej inflacji wynoszącej prawie 14%. Jednym z kluczowych zadań także gminy, także naszego miasta jest utrzymanie tempa rozwoju gospodarczego. Dlatego Gdańska Agencja Rozwoju Gospodarczego będzie odgrywała jeszcze większą rolę, nie tylko w przyciąganiu nowych inwestycji, ale także we wspieraniu już tych inwestorów, którzy dzisiaj w Gdańsku są, po to, żeby mogli się rozwijać, a w konsekwencji także tworzyć miejsca pracy, a co za tym idzie, przyciągać nowych podatników, którzy także będą nasze miasto budować. Bardzo serdecznie chcę Alanowi za te 3 lata, bo od 2019 roku, od maja pełnił funkcję zastępcy prezydenta. Wiele, wiele sukcesów na jego koncie, także myślę, że jako współpracownicy mogliśmy się wiele, wiele od niego nauczyć. Co bardzo ważne, pan prezydent Aleksandrowicz zostaje w drużynie miasta Gdańska. Wspólnie podjęliśmy taką decyzję, że najlepsze miejsce, w którym jego talenty i umiejętności związane z obsługą inwestorów, budowaniem rozwoju gospodarczego naszego miasta można wykorzystać w Gdańskiej Agencji Rozwoju Gospodarczego.
Tematy, którymi zajmował się, czy jeszcze do końca tygodnia zajmuje się pan prezydent Aleksandrowicz, przejmie pan prezydent Piotr Grzelak, także nie tylko mój dotychczasowy zastępca, ale osoba, która pełni funkcję zastępcy prezydenta od 2014 roku. Do tej pory jego obszarem działania było przede wszystkim szeroko rozumiana gospodarka komunalna, a także w tej kadencji od 2018 roku także rozwój przestrzenny. Dzisiaj pan prezydent Grzelak będzie zajmował się obszarem inwestycji, ale w jego obszarze pozostanie także kwestie związane z rozwojem przestrzennym, czyli mówiąc krótko, współpraca z Biurem Rozwoju Gdańska i to, co na pewno wielu naszych mieszkańców interesuje, kwestie związane właśnie z zagospodarowaniem przestrzennym. Natomiast gospodarkę komunalną pod swoje skrzydła już nie tylko jako dyrektor Wydziału Gospodarki Komunalnej, ale właśnie jako zastępca prezydenta przejmie pan Piotr Kryszewski. Od 2017 roku będący dyrektorem Wydziału Gospodarki Komunalnej. Wygrał konkurs właśnie wtedy w 2017 roku na dyrektora. Przez te 5 lat stworzył bardzo zaangażowany i pracowity zespół. Dzisiaj gospodarka komunalna to z jednej strony kwestie związane chociażby z zagospodarowaniem odpadów, kwestie związane z równoważnym rozwojem, kwestie związane z organizacją handlu i usług, szeroko rozumianych usług komunalnych. Więc myślę, że ten obszar jest takim, z którym każdy z nas, każdy z mieszkańców naszego miasta ma do czynienia i wierzę, że pan Piotr Kryszewski na stanowisku zastępcy prezydenta jest osobą doskonale do tego przygotowaną. Natomiast dyrektorem Wydziału Gospodarki Komunalnej zostanie dotychczasowa zastępczyni, czyli pani Olga Gojtowska. Także od 6 czerwca będzie pełniła tę funkcję. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu prezydentowi Aleksandrowiczowi za to, co już. Cieszę się na dalszą współpracę w innym charakterze. Nowemu panu prezydentowi życzę powodzenia i proszę o obdarzenie go zaufaniem. Nowemu staremu zastępcy prezydenta w innym miejscu z nowymi wyzwaniami także życzę powodzenia i wierzę, że w takiej drużynie trzech Piotrów, Monika i ja, plus pani skarbnik Izabela i pani sekretarz Danuta, na pewno będziemy dla dobra mieszkańców naszego miasta, naszym miastem zarządzać. Dziękuję bardzo.
Pan prezydent Aleksandrowicz.
Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim chciałbym podziękować Pani Prezydent za zaufanie, którym mnie obdarzyła w maju 2019 roku. Ta praca tutaj trochę przypomina sztafetę, taki bieg sztafetowy. Wtedy też w biegu w zasadzie przejmowałem pałeczkę, czyli przejmowałem obowiązki po tragedii, która nas wszystkich doświadczyła, czyli po śmierci prezydenta Pawła Adamowicza. Nasza pani prezydent przejęła wtedy, wygrała wybory i została prezydentem miasta Gdańska. Nie spodziewałem się, że ta praca dla miasta potrwa 3 lata. Myślałem, że to będzie raczej wypełnienie pewnej luki, a w międzyczasie przyjdzie ktoś bardzo doświadczony właśnie też w obszarze inwestycji. Pałeczkę doświadczonemu samorządowcowi. Bardzo podziękować za wiele lat współpracy. Prezydent Piotr na co dzień mierzył się z bardzo trudnym obszarem miasta, gospodarki komunalnej. Ma niesamowite kompetencje i doświadczenie, dlatego i ja, i na pewno pani prezydent jesteśmy przekonani, że ta zmiana, te przejście obowiązków odbędzie się w sposób płynny i będziemy mogli kontynuować jako miasto i udoskonalać cały proces realizacji inwestycji. Miałem szczęście pracować na bardzo ciekawych, choć trudnych projektach i przy realizacji trudnych zadań. Wszystkie leżą mi w sercu i pewnie będę o nich pamiętał, ale te najważniejsze to chociażby węzeł Biskupia Górka, inwestycje komunikacyjne na Stogach, Gdański projekt komunikacji miejskiej i realizacja Alei Adamowicza, projekty w obszarach historycznych, rewitalizacji, rewaloryzacji, obiekty społeczne i wiele, wiele innych projektów. Też obszar PPP, architektury, nadzoru budowlanego i chociażby skarbu. Te wszystkie prace, wszystkie projekty nie byłyby możliwe dzięki współpracownikom, zarówno na poziomie zarządu miasta, którzy zawsze wspierali mnie w pracy, jak i pracownikom wydziałów, którzy poświęcali się Gdańskowi, zarówno wspierając nasze projekty miejskie, jak i inwestorów, mieszkańców. Dzięki temu, myślę, pomimo trudnej sytuacji, czyli wcześniej pandemii, stanu wojny za granicami Polski, czy chociażby inflacji, ograniczonych dochodów miasta, Gdańsk się rozwija, Rośnie na atrakcyjności i tak jestem przekonany będzie w przyszłości. Bardzo, bardzo dziękuję pani prezydent, bardzo dziękuję współpracownikom. Trzymam kciuki za Piotra Kryszewskiego, na pewno sobie poradzi. No i do zobaczenia.
Pan prezydent Grzelak.
Trochę zdenerwowany. Prezydent Paweł Adamowicz, jak przychodziłem do urzędu, powiedział mi, moim rodzicom, co cię nie zabije, to cię wzmocni. I rzeczywiście przy realizacji tej służby, którą była służba w ramach kompetencji gospodarki komunalnej, rzeczywiście tych wydarzeń, które na pewno wzmacniały, ostatecznie chyba nie zabiły, było bardzo wiele. W tej chwili mamy do czynienia z szalejącą inflacją, ze skutkami wojny w Ukrainie, ze wzrostem cen surowców, czyli na pewno są to ogromne wyzwania, które czekają mnie w ramach nowej odpowiedzialności, w ramach tych nowych kompetencji, co do których zaufała mi pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz i serdecznie za to dziękuję. Są momenty w życiu, kiedy należy też dokonać pewnej zmiany. Myślę, że taki moment nadszedł, chociaż z ogromnym sentymentem będę patrzył na gospodarkę komunalną. Nie tylko dlatego, że parę rzeczy udało nam się wspólnie i z prezydentem Pawłem Adamowiczem, i z prezydent Dulkiewicz zrobić. Myślę, że czas jeszcze na podsumowania co do tego przyjdzie, ale przede wszystkim dlatego, i tu chciałbym serdecznie podziękować moim współpracownikom, że udało nam się stworzyć niesamowity zespół. Niesamowity zespół energicznych, zaangażowanych ludzi, którzy codziennie przychodzą i poświęcają swoją energię, swój czas na to, żeby reformować, poprawiać właśnie bieżące funkcjonowanie miasta. I ten zespół właściwie już dzisiaj w dużej części jest takim samograjem, z którego wyrastają takie osoby jak dyrektor i w tej chwili prezydent Piotr Kryszewski. Oczywiście to nie jest tak, że nie ma wyzwań, które nie pozostają do roboty dla prezydenta Kryszewskiego. Myślę, że ich jest bardzo sporo, ale na tym właśnie polega gospodarka komunalna, że po jakichś wyzwaniach, jeżeli się jedne rzeczy uda rozwiązać, zawsze przychodzą kolejne. Także Piotrze, serdecznie Ci gratuluję i chciałbym podziękować Prezydentowi Alanowi Aleksandrowiczowi, dlatego że przez te ostatnie 3 lata w ramach Kolegium Prezydenckiego współpracowaliśmy bardzo silnie, wcześniej w Gdańskiej Agencji Rozwoju Gospodarczego i rozpoczęliśmy prace, które dzisiaj myślę, że będę starał się kontynuować. Kluczową kwestią w realizacji inwestycji jest ich etap przygotowania. Nie etap przecinania wstęgi, nie etap oddawania do użytku, ale analizy tego, czego oczekujemy po danej inwestycji, jaki ma być efekt tej inwestycji i jakie dobro ma nam jako wspólnocie lokalnej przynieść. Często to wymaga dłuższego procesu dyskusji, deliberacji na tym etapie wstępnym, uzgodnień w ramach końcowych, tak się to mówi, beneficjentów. Ponieważ jako osoba, która pracowała z tymi końcowymi beneficjentami, bo często mówimy o zbiornikach retencyjnych, ostatecznie to gdańskie wody później prowadzą zbiorniki retencyjne. Jeżeli mówimy o drogach, to później operują na tych drogach, operuje Gdański Zarząd Dróg i Zieleni. I w wielu innych elementach, jak mieszkalnictwo, jak gdańskie nieruchomości. W tych wszystkich elementach znam jakby tego odbiorcę końcowego, znam te potrzeby odbiorcy końcowego i mam nadzieję, że to pomoże nam ułożyć docelowo kształt tych inwestycji, żeby w jak największym stopniu realizowały to dobro, o które wspólnie zabiegamy z całym zespołem współpracowników. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaufanie.
Piotr Kryszewski, bardzo proszę, panie prezydencie.
Szanowni Państwo, ja może na początek tak krótko. Po pierwsze chciałbym podziękować Pani Prezydent za zaufanie i za tą nominację. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, ale też zobowiązanie do jeszcze cięższej pracy na rzecz mieszkańców Gdańska. Po drugie, korzystając z okazji, chciałbym również podziękować moim dotychczasowym współpracownikom, czyli pracownikom Wydziału Gospodarki Komunalnej, bo bez ich zaangażowania ta nominacja nie miałaby miejsca. Jeżeli chodzi o moje takie najbliższe plany, to chciałbym w najbliższym czasie spotkać się z pracownikami, z kierownictwem jednostek i spółek komunalnych i na tej też podstawie określić sobie gdzieś plan działania, wyznaczyć priorytety i wtedy skupić się na realizacji, bo wiadomo, że każdy miesiąc, każdy tydzień jest ważny. Jeżeli chodzi o najbliższe wyzwania, o których wcześniej już wspominał prezydent Grzelak, no to na pewno będzie kwestia wyzwania, jeżeli chodzi o budżet. Wiemy, jaka jest sytuacja makroekonomiczna, jaka jest sytuacja międzynarodowa. Dlatego przygotowanie spółek komunalnych na odpowiednie świadczenie usług na rzecz mieszkańców to będzie jedno z pierwszych wyzwań, które będą przede mną. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeżeli mają Państwo pytania, to bardzo proszę, a jeżeli nie, to zapraszam do wspólnego zdjęcia panią prezydent i panów prezydentów i dziękujemy za dzisiaj.